Wydział Nauk Geograficznych Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy powstał na bazie Katedry Geografii, powołanej w 1995 roku. Posiada wysoką kategorię naukową B+. Jego działalność naukowo-dydaktyczna odpowiada aktualnym potrzebom zrównoważonego zarządzania środowiskiem przyrodniczym. Na wydziale prowadzone są studia z geografii, turystyki i rekreacji oraz rewitalizacji dróg wodnych.
Badania naukowe prowadzone w naszej katedrze umożliwiają wykonywanie ekspertyz i opinii hydrologicznych. Dotyczą one m.in. określenia bezpieczeństwa żeglugi na danym odcinku rzeki, ale także określeniu oddziaływania budowli hydrotechnicznych, takich jak jazy czy mosty, na prowadzenie żeglugi śródlądowej na danym odcinku. W ramach wydziału mamy funkcjonujące Centrum Informacji i Promocji o Śródlądowych Drogach Wodnych, które ma za zadanie szerzenie informacji odnośnie korzyści płynących z funkcjonowania dróg wodnych w Polsce.
Głównym naszym celem jest wsparcie merytoryczne jednostek terytorialnych miast, gmin i powiatów w opracowaniu strategii rozwoju społeczno-gospodarczego, a także przygotowanie dokumentów pozwalających na aplikowanie o środki unijne.
Posiadamy doświadczenie w tworzeniu ekspertyz, analiz i dokumentacji prac badawczych, w tym inwentaryzacji terenowej czy badań ankietowych. Podejmujemy również inicjatywy wdrożeniowe na zlecenie samorządu terytorialnego, instytucji oraz organizacji lokalnych i regionalnych, głównie z województwa kujawsko-pomorskiego.
Pracownicy wydziału prowadzą badania, których celem jest identyfikacja potencjału przyrodniczego i kulturowego oraz wskazanie takich produktów i działań turystycznych, które zaspokoją potrzeby turystów oraz służą wzmocnieniu gospodarki turystycznej.
Stacja Meteorologiczna Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego funkcjonuje od kwietnia 2019 roku. Celem prowadzonych pomiarów jest monitorowanie klimatu miejskiego Bydgoszczy. Wyniki pomiarów udostępniane są w czasie rzeczywistym na stronie internetowej Wydziału.
Nasze badania wskazują, że Bydgoszcz, podobnie jak inne miasta polskie, doświadcza pogorszenia warunków odczuwalnych w okresie letnim. W godzinach okołopołudniowych dominuje tutaj silny, a nawet bardzo silny stres gorąca.
Badania zmian środowiska w Polsce, a także w odległych obszarach Arktyki i Antarktyki prowadzone przez pracowników wydziału pozwalają na określenie współczesnych i przyszłych środowiskowych skutków zmian klimatu i działalności człowieka.
W badaniach wykorzystujemy teledetekcję, systemy informacji geograficznej, analizy osadów, analizy chemiczne oraz modele klimatyczne, a uzyskane wyniki wspomagają zrównoważone zarządzanie środowiskiem w jednostkach samorządowych, zlewniach i na obszarach chronionych.
Wiedzę na temat przemian środowiska w skali regionalnej i globalnej, w tym w powiązaniu ze zmianami klimatu, popularyzujemy także w ramach wykładów dla centrów nauki czy jednostek kultury.
Uzyskiwane przez nas wyniki badań są wykorzystywane w działaniach na rzecz rozwoju miasta, regionu i kraju, w podejmowaniu społecznie ważnych decyzji. Nauki geograficzne rozwijają także badania teoretyczne i nasz ośrodek charakteryzuje się w tym zakresie znacznymi osiągnięciami.